Aby zainstalować oprogramowanie SOLIDWORKS, należy wejść do katalogu zawierającego pliki instalacyjne i uruchomić instalator, klikając prawy przycisk myszy na Setup i wybierając z listy Uruchom jako administrator. W pierwszym kroku mamy do wyboru typ instalacji. Instalacja indywidualna instaluje wybrane produkty SOLIDWORKS na danym komputerze. Obraz administracyjny jest to opcja używana w przypadku instalacji programu na wielu stanowiskach. Produkty serwera umożliwia instalację produktów administracyjnych serwera SOLIDWORKS, w tym także menedżera licencji, niezbędnego w przypadku licencji sieciowej. Pobierz i udostępnij wszystkie pliki pobiera pliki instalacyjne dla wybranych produktów SOLIDWORKS bez ich instalowania w celu np. Przeniesienia ich na inny komputer i instalacji programu. W tym kroku chcę jedynie zainstalować SolidWorksa, dlatego wybieram instalację indywidualną i przechodzę do kolejnego kroku. Tutaj należy podać klucz produktu, który chcemy zainstalować. Po prostu wklejam go ze schowka. Jeżeli posiadamy dodatkowe produkty, które chcemy zainstalować, wystarczy rozwinąć listę, zaznaczyć produkt i podać numer seryjny. Przechodzimy do kolejnego kroku, klikając dalej. W tym momencie niezbędny jest dostęp do internetu, gdyż sprawdzany jest numer seryjny i dostępne aktualizacje. Jeżeli przysługują nam aktualizacje, można je będzie wybrać z listy. Ja jednak nie chcę na ten moment pobierać, więc przechodzę do kolejnego kroku podsumowania. Na samej górze mamy podsumowanie wszystkich produktów, które będą instalowane. Klikając Zmień, możemy wybrać dodatkowe produkty lub odznaczyć niepotrzebne. W tym oknie możemy także zdefiniować lokalizację instalacji oraz lokalizację biblioteki Toolbox. Nie pozostaje nam nic innego, jak zaakceptować warunki SOLIDWORKS i kliknąć Zainstaluj teraz. Proces instalacji, w zależności od ilości wybranych produktów i wydajności komputera, trwa około 15 minut. Po zakończeniu instalacji mamy możliwość przejrzenia nowych funkcji dostępnych w zainstalowanej wersji SolidWorksa oraz przyłączenia się do programu udoskonalania doświadczeń klientów SOLIDWORKS. Po kliknięciu Zakończ, instalator zakończy swoją pracę.
Przy pierwszym uruchomieniu SolidWorksa należy przeprowadzić aktywację licencji. Wystarczy wybrać opcję Chcę teraz aktywować mój produkt i przejść do kolejnego kroku. Następnie z listy wybieramy produkt, który chcemy aktywować i sposób aktywacji. Automatyczny lub ręczny przez adres mailowy. Wystarczy po prostu przejść do kolejnego kroku, a aktywacja nastąpi automatycznie. W ostatnim oknie mamy podsumowanie aktywnych produktów oraz długość trwania usługi utrzymania. Wystarczy wyjść z kreatora, aby powrócić do pierwszego uruchomienia programu. Pozostaje jeszcze przeczytać i zaakceptować umowę licencyjną i można cieszyć się nowo zainstalowanym SolidWorksem na naszym komputerze. Aby przeprowadzić proces aktualizacji, wystarczy z paska menu wybrać Pomoc i z wysuwanej listy Sprawdź, czy istnieją aktualizacje. W ten sposób uruchomimy menedżera instalacji, który sprawdzi, jakie wersje oprogramowania są dostępne do pobrania. Aktualizacje przysługują tylko w czasie aktywnej subskrypcji. Z listy wybieramy interesującą nas aktualizację i przechodzimy do kolejnego kroku. W ten sposób uruchamia się instalator z takimi samymi opcjami instalacji jak podczas przeprowadzania czystej instalacji. Jeżeli mamy więcej stanowisk, na których chcemy dokonać aktualizacji, warto wybrać opcję Pobierz i udostępnij wszystkie pliki, co umożliwi ich przeniesienie np. na dysku przenośnym bez konieczności pobierania na każdym stanowisku z osobna. Klikając dalej, przechodzę do kolejnego kroku. Ponieważ mam uruchomionego SolidWorksa w tle, pojawiło się ostrzeżenie. Przed kontynuacją należy zamknąć program. Na stronie z podsumowaniem wystarczy wybrać Zainstaluj teraz. Instalator w tej chwili pobierze i zainstaluje aktualizację. Po zakończeniu zalecane jest ponowne uruchomienie komputera. Aktualną wersję posiadanego produktu można łatwo sprawdzić, wybierając z paska menu Pomoc SOLIDWORKS Informacje. Ja aktualnie posiadam SOLIDWORKS 2019 z Service Packiem trzecim w wersji Premium. Mamy tutaj także możliwość podejrzenia numeru seryjnego.
Jeżeli napotkamy na problemy z zainstalowanym produktem SOLIDWORKS, można użyć menedżera instalacji, aby naprawić instalację. Opcja naprawiania weryfikuje, czy wszystkie pliki są obecne, prawidłowo zarejestrowane oraz naprawia wszelkie znalezione problemy. Nie ma ona wpływu na dane utworzone przez użytkownika. Aby rozpocząć naprawę, wystarczy wejść w panel sterowania i zlokalizować aplikację Programy i funkcje. Na liście należy odnaleźć produkt SOLIDWORKS, zaznaczyć go, a następnie wybrać opcję Zmień. W ten sposób uruchomimy menadżera instalacji, który tym razem zawiera opcję Napraw instalację indywidualną. Wystarczy ją zaznaczyć i przejść do kolejnego kroku, w którym wybieramy produkty, które chcemy poddać naprawie. Po wybraniu przycisku Napraw nastąpi automatyczna naprawa. Po zakończeniu procesu naprawy mamy pewność, że z naszą instalacją nie ma problemu. Przed odinstalowaniem produktu należy pamiętać o dezaktywacji posiadanej licencji, aby uniknąć problemów z jej późniejszą aktywacją. W tym celu wystarczy wybrać z paska menu zakładkę Pomoc i opcję Dezaktywuj licencję. Jeżeli posiadamy więcej produktów, należy wybrać, który produkt chcemy dezaktywować i kliknąć dalej. To tyle. Produkt został dezaktywowany, a SOLIDWORKS automatycznie się wyłączy. Aby go odinstalować, należy wejść w panel sterowania, a następnie Programy i funkcje. Na liście zaznaczyć SOLIDWORKS i wybrać Odinstaluj. W podsumowaniu zaznaczyć, które produkty chcemy odinstalować. Można przejść do zaawansowanych opcji i chcąc całkowicie usunąć SolidWorksa, zaznaczyć wpisy rejestru, pliki i foldery danych oraz pliki i foldery pobrania. Po zatwierdzeniu rozpocznie się proces deinstalacji.